Oto jak możemy wyłączyć TalkBack w Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Jeżeli chodzi o korzystanie z telefonu podczas tej funkcji, to należy pamiętać o tym, że przewijanie, jak widać, nie działa jednym palcem. Zamiast tego musimy korzystać z dwóch palców, jeżeli chcemy przewinąć na przykład na kolejną stronę, bądź jeżeli chcemy otworzyć sobie listę z aplikacjami. Kiedy już e, nauczymy się właśnie korzystać z przewijania, no to w ten sposób możemy na przykład wybrać sobie aplikację, którą możemy sobie otworzyć. Wystarczy, że naciśniemy raz na daną aplikację i wtedy dwa razy, aby w-, zatwierdzić nasz wybór. W ten sposób wchodzimy najpierw w ustawienia, także naciskamy ustawienia i następnie dwa razy, aby wejść. Także naciskamy dwa razy na ekran, wchodzimy w ustawienia. Z dwóch, korzystamy z dwóch palców i przewijamy, dopóki nie znajdziemy dostępność. Zaznaczamy raz i potem naciskamy dwa razy. Następnie zaznaczamy TalkBack i dwa razy naciskamy. Następnie naciskamy raz na, na suwak na górze, na opcję włączone i dwa razy naciskamy. Następnie zaznaczamy wyłącz i również dwa razy naciskamy palcem i gotowe. TalkBack jest wyłączony, możemy znowu korzystać za pomocą jednego palca z naszego telefonu. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.